Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Za chwilę obejrzymy wspólnie film Milarepa, nakręcony przez buddyjskiego mnicha i z tej okazji dzisiaj moim gościem jest Lama Rinczen. Bardzo serdecznie pana witam.
Dzień dobry.
Ta opowieść rozgrywająca się w jedenastym wieku ukazuje nam losy chłopca, Topaki, który z czasem staje się Milarepą. Czy to jest znana dla buddystów postać?
Dla tych, którzy praktykują zgodnie z tradycją buddyzmu tybetańskiego, jest to jedna z najbardziej znanych postaci. W ogóle w całej historii Tybetu jest to jedna z najbardziej znanych i wielbionych postaci. Milarepa i jako praktykujący buddysta, jako mistyk, Milarepa jako poeta są znani przez wszystkich, nie tylko przez uczonych filozofów, ale też przez takich najbardziej zwyczajnych ludzi. Dzieciom opowiada się historię o Milarepie, filozofowie studiują, medytujący, kontemplujący, jakby próbują naśladować jego styl praktyki, także jest to postać powszechnie znana i wielbiona w buddyzmie tybetańskim.
Ale czy on już za życia stał się legendą? Jak pamięć o nim dotrwała do naszych czasów?
Tak, Milarepa już za życia stał się legendą. Przede wszystkim dlatego, że on ukazuje jakby takie dwie skrajności w swoim życiu. Najpierw no, pod namową swojej matki był człowiekiem, który uczynił wiele zła. No, zabił w sumie mówi się, że trzydziestu sześciu członków swojej rodziny w ramach zemsty. Później głęboko żałował. W wieku czterdziestu lat dopiero porzucił taką właśnie ścieżkę życia, która polegała na krzywdzeniu innych.
Mhm.
Oddał się bardzo surowej, bardzo ascetycznej praktyce religijnej i mówi się, że w ciągu tego samego życia jeszcze był w stanie oczyścić wszystkie te negatywności tak daleko, że osiągnął poziom, który, no, używając takiej zachodniej nomenklatury, nazwalibyśmy najwyższą świętością. No, w buddyzmie mówimy, że w ciągu jednego życia został Buddą.
Mhm. A czy pozostawił po sobie właśnie tylko opowieść, czy także jakieś ślady, świadectwa swojego życia, poezję, nie wiem?
Przede wszystkim znany jest z tego, że miał niezwykły dar takiego spontanicznego komponowania pieśni. On bardzo często, kiedy nauczał, nauczał śpiewając.
Mhm.
I te pieśni przechowały się. Jest, w sumie znane są przynajmniej dwie wersje życia Milarepy. Wszystkie jakby bazują na tych samych pieśniach, są tylko bardziej zwięzłymi czy, czy dłuższymi formami opisu całego życia Milarepy.
Mhm.
Najbardziej znana wersja to jest historia życia i wyzwolenia, wyzwolenia Milarepy, napisana w szesnastym wieku przez Tsangning Herukę, znanego tybetańskiego pisarza, i to właśnie na tej wersji opiera się film pod tytułem Milarepa.
Mhm. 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 Mówimy tutaj o buddyzmie tybetańskim. Na czym polega jego specyfika? Czym różni się od innych odłamów buddyzmu?
Buddyzm tybetański jest niezwykle barwny, jeśli chodzi o całą taką stronę rytualną, jeśli jest, jest niezwykle barwny wystrój wnętrz, w odróżnieniu od na przykład takiego skromnego wystroju świątyń japońskich.
Mhm.
Specyfika buddyzmu tybetańskiego też polega na tym, że on dosyć wiernie stara się naśladować przez stulecia, to było pewnego rodzaju jakby, można powiedzieć, pasją Tybetańczyków, żeby jak najwierniej kontynuować y, tradycję buddyjską taką, jak ona wyglądała w ósmym, dziesiątym, jedenastym wieku w północnych Indiach.
Mhm. O samym Milarepie, którego historię zaraz obejrzymy, mówi się, że był mistrzem buddyzmu diamentowej drogi. Co to takiego?
Otóż ten buddyzm diamentowej drogi, czy też poprawniej Vajrayany, stosuje bardzo specyficzne metody, które pozwalają ideał bodhisattwy, czyli rozwinięcie zdolności do pomagania wszystkim, którzy są w potrzebie.
Mhm.
Te metody pozwalają ideał bodhisattwy realizować niezwykle szybko, nawet osiągnąć stan Buddy w ciągu jednego życia, ale to wymaga oczywiście takiego poświęcenia, całkowicie poświęcenia swojego ciała, mowy i umysłu w taką pełną oddania praktykę, żeby móc ten cel w ciągu jednego życia urzeczywistnić. Milarepa właśnie poświęcił się takiej ścieżce i dzięki no, intensywnej pracy w ciągu no, zaledwie kilkunastu lat osiągnął ten cel.
Zatem mistrz i uczeń, Marpa i Milarepa. Czy można w ogóle sobie wyobrazić drogę do oświecenia, która nie prowadzi przez nauki mistrza?
Nie, w naukach Buddy jest bardzo jasno powiedziane, że na własną rękę nie jesteśmy w stanie dojść do celu. To jest tak, jakbyśmy szli do jakiegoś zupełnie obcego kraju.
Mhm.
Nie znamy gdzie, miejsca, gdzie leży cel, nie wiemy, jak do niego dojść, a więc nie znamy ani celu, ani drogi. Potrzebujemy przewodnika, który sam tę ścieżkę przeszedł. Inaczej no, nie, niezwykle nieprawdopodobne, wręcz niemożliwe jest to, żeby przypadkowo dotrzeć do celu.
Chciałbym zwrócić uwagę, że de facto obejrzymy tylko pierwszą część opowieści o Milarepie, dlatego że reżyser zamierzył sobie dwuczęściową opowieść poświęconą właśnie tej postaci. Co takiego wydarzyło się w drugiej części życia Milarepy? Jak wyglądała jego droga do oświecenia?
No, ta druga część życia jest niezmiernie istotna, bowiem ona ukazuje, to można powiedzieć, pozytywną część życia Milarepy, kiedy najpierw y, poznawszy Marpę z wielkim trudem, naprawdę wielkim znojem stara się uzyskać od Marpy nauki. Ja mogę uprzedzić nieco tę historię i powiedzieć, że kiedy Milarepa miał nadejść, Marpa miał sen, w którym y, otrzymał taką przepowiednię od swojego nauczyciela, indyjskiego mistrza Naropy. Z tej przepowiedni wynikało, że właśnie ten wyjątkowy uczeń, który będzie w stanie wszystkie nauki przejąć od Marpy, ten uczeń właśnie nadejdzie tego dnia. Co ciekawe, żona Marpy miała tej samej nocy również y, niezwykły sen, y, mówiący, że Naropa podarował y, wadżrę, czyli takie, można powiedzieć, buddyjskie berło symbolizujące jakby ten ostateczny cel ścieżki, taką czystość stanu Buddy, ale ta wadżra, którą Naropa podarował Marpie, była zabrudzona.
Naropa powiedział, musisz ją oczyścić.
Kim jest reżyser filmu? Bo wiem, że miał pan okazję spotkać go i poznać.
Neten Chokling Rinpoche jest jednym z najwyższych rangą mistrzów, lamów w ta, tak zwanej tradycji Nyingmapa, czyli w najstarszej tradycji buddyzmu tybetańskiego. A więc będąc jednocześnie tak wysokim rangą, myślę, że w hierarchii katolickiej odpowiadałoby to pozycji arcybiskupa, jednocześnie prowadzi taki niezwykle prosty tryb życia i on próbuje na różne sposoby przybliżyć idee buddyjskie nie tylko ludziom z regionu Himalajów, ale także ludziom Zachodu, ponieważ jego postać inspiruje wielu ludzi Zachodu. To też właśnie ten człowiek, który sam nie tylko doskonale zna historię życia, ale który sam także spędził wiele lat w odosobnieniach medytacyjnych, który można powiedzieć w swoim życiu jest częściowo podobny do Milarepy, ten człowiek właśnie z takim dużym wyczuciem oddaje to, co w życiu Milarepy jest najważniejsze.